Filmik ma na celu pokazanie, jak równo, bez szarpnięć, bez jakiejś takiej historii może pracować silnik zagazowany, wtryskiwacze Barracuda zmienione z medów, które się non-stop sypały. Proszę zobaczyć, zero drgnięć, wskazówka obrotomierza stoi idealnie równiutko. Nic nie szarpie, nie trzepie budą, kompletnie zero, nic. Chyba od nowości tak ten silnik nie chodził, jak w tej chwili chodzi równiutko, ładnie. No po prostu cudo.